Ponownie witam na ponownym nagraniu. Moi drodzy, moi najmilsi, moi wszyscy widzowie, którzy teraz jesteście tu ze mną i oglądacie moje zmagania na płaszczyźnie tego obraza, obrazu. Hm. Witam Was, to ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Dzisiaj w ten sposób przedstawiam się na moim kanale i w ten sposób Was zachęcam, bo tu naprawdę będzie, yy, <laughs> zaobserwujecie, kiedy tak później całościowo na to spojrzycie na mój kanał, na tych pięćset, yy, już, już teraz jest ponad czterysta filmów i co prawda pewnie jak spojrzycie na te, te pierwsze nagrania, to zobaczycie zupełnie innego Adama Razika, a teraz yy, tak rozwiniętego już im bardziej, im dalej, im więcej tych nagrań i z tego się najbardziej cieszę i z tego się cieszę też, yy, jak wasze opinie się zmieniają i jak, jak widać ten mój entuzjazm, tę moją radość, tę moją pasję. Dlatego yy, powiem wam tak. Wszyscy, którzy tutaj yy, będą ten kanał oglądać, yy, to kiedyś wspomną, jak to fajnie u tego Razika na tym kanale, jak on to fajnie to robił, fajnie opowiadał. Nie chcę teraz się chwalić, ale zaraz powiem o czymś bardzo, co mnie bardzo ostatnio zirytowało i to będzie taki apel do tych wszystkich, którzy malują. Także za chwilę do, do was wszystkich wrócę, natomiast teraz chcę zwrócić się do tych wszystkich, którzy nie malują, ale będą oglądać ten kanał z ciekawości i z ciekawości tego poznania tego, tych sposobów na to, żeby zarabiać kasę. I tu będzie naprawdę dla was wielka, wielka porcja mm, fajnej wiedzy, dobrej wiedzy. Znaczy fajnej. Fajna wiedza jest to tyle fajna, że jeżeli przynosi rezultaty, przynosi mm, oczekiwane skutki. I takie skutki wam tutaj przyniesie i taką wam wiedzę tutaj podam. Farby wystygają, natomiast od razu zaczynam zaraz malować i będę malował tak jak w ostatnim nagraniu nazwałem, że takie płaszczyznowe potraktowanie tego obrazu. Mówiłem wam o, o, ostatnio o wariantach, którego, które można pod, y, poprowadzić, y, o wariantach namalowania tego obrazu, ale skupię się na tym, że i ten obraz powstanie jako taki płaszczyznowo traktowany, taka dieta kolorystyczna, czyli czysta zabawa barwą, czysta zabawa kolorem. I ten, ten obraz w ten sposób, popatrzcie, jakie tu już są fajne, fajne się rzeczy zrobiły. Nie wiem, czy widzicie to, no jakość jeszcze nie jest odpowiednia, ale, mm, ale sam fakt jest tego, co wam tutaj usłyszycie na tym, na temat tego malowania, to, to już powinien też dać wam wiele, wiele radości i podpowiedzi na to, jak, jak, ten, jak swoje obrazy traktować, jak, jak swoje obrazy malować. A wiem, że tacy malują ze mną, są takie osoby, które malują ze mną i malują takie same tematy, nawet podobne kompozycje. Także to zachęcam i zaraz wam wyjaśnię, dlaczego, dlaczego mm, warto i dlaczego y, fajnie jest coś takiego robić. Natomiast y, urwałem oczywiście moje nagranie poprzednie, bo jak zwykle na moim, przy moim chaosie i moim nieskor- nie, braku koordynacji yy, <laughs> i, i jak to się powiedzieć, kontroli czasoprzestrzennej, yy, a, a głównie tej yy, czasowej, yy, może kontroli Kontrola przestrzeni jakoś jest, bo tutaj przestrzeń taką zagospodarowałem, jaką wy widzicie. Kadr jest taki, a nie inny i tak maksymalnie wykorzystuję ten kadr, żeby ten obraz był maksymalnie widoczny. Nie stać mnie na to, żeby nie mam asystenta albo... A może to jest też po, po, pomysł, bo ktoś tam nawet zapytał o to, czy, czy jakieś zbliżenia. Zrobię na pewno jakieś takie, może też, też to jest pomysł na to i spróbuję jakiś taki odcinek zrobić, żeby robić podczas malowania, wychodzić tam do kamerki, zbliżenia, oddalenia i tak dalej i kontynuować pracę. Także może to jest pomysł na kolejne nagrania. Natomiast jeszcze wrócę do tego, na dzisiaj zrobię tak jak, jak zwykle. Wrócę do tego, co tutaj zapowiadałem, co to będzie, że będzie widzenie barw, o tym będę opowiadał, żeby ten, na tym kanale była taka, takie, taka kompendium wiedzy i taka wiedza Adama Razika i tego, co on uważa za słuszne w malowaniu, w malarstwie i w sztuce w ogóle tej, tej kreacji, bo wkurza mnie, powiem wprost, wkurza mnie tak kolokwialnie to, że, że yy, o tym też wspominałem ostatnio, że yy, na takiej bazie, na takiej podstawie można dzieci uczyć. No po prostu jak zobaczyłem te, te podręczniki, te, te książki, które mają y, służyć do edukacji młodego pokolenia, y, młodych ludzi i kiedy pokazuje się koło barw tęczowych i używa się kolorów, które z kosmosu wziętych, y, które w połączeniu, y, nie wiem, czerwieni z niebieskim w życiu nie dadzą koloru fioletowego, a, a taki się próbuje na podstawie tych, tych fotografii, tych reprodukcji tam, czy tam tych y, próbek tych, tego kolorystycznych, które tam się zamieszcza w tym, tych wydawnictwach, próbuje się uczyć, no to po prostu to woła pomstę do nieba. Dlatego ja tutaj chcę zrobić takie kompendium wiedzy, żebyście mieli pogląd, że czerwień to ta czerwień, czyli karmin, niebieski to ten niebieski, czyli ultramaryna i daje taki piękny fiolet, a nie jakiś z kosmosu wzięty czerwony, bury, prawie pomarańczowy i z jakimś niebieskim błękitem, który ni z gruchy, ni z pietruchy, jeszcze rozbielonym jakimś i, i, i tłumaczy się dziecku, że z tych dwóch barw powstaje kolor fioletowy. No po prostu to jest tak jak, jak nie wiem, jak uczyć, że dwa dodać dwa jest, nie wiem, cztery, a, a po, pisać na tablicy trzy dodać siedem. No po prostu to aż szlag człowieka trafia. No nie można tego inaczej powiedzieć, aż po prostu się człowiek, no. Nie chcę nikogo krytykować, oceniać, bo tego nie robię nigdy, ale, no ale to trudno się pozbyć i nie obyć bez krytyki. Dlatego nie chcę krytykować, nie będę nikomu wytykał błędów, natomiast do tych wszystkich zdrowo, trzeźwo myślących i, i tych, którzy mnie, mnie i moje patrzenie, moje patrzenie odpowiada, to zachęcam do tego, żebyście tu z tego czerpali wiedzę. Ja postaram się, żeby to było najczystszy przekaz, naj, najbardziej dla mnie, mm, moim zdaniem obiektywny i żeby to nie był właśnie subiektywny, ale obiektywny przekaz tego, tej treści, tych treści yy, najistotniejszych, jeżeli chodzi o Bo naprawdę jesteśmy, kurczę, analfabetami, jeżeli o, o, chodzi o obraz. Takie symbolikę obrazu, koloru, po prostu traktujemy to tak powierzchownie, a jeżeli już nawet jakąś wiedzę mamy, to taką tak powierzchowną, że, że po prostu to też wołało o pomstę do nieba. Dlatego będzie o widzeniu barw, jak, jaki jest ten proces, jak to ten proces przebiega, o psychologii koloru, o znaczeniu w życiu i w naturze, jak natura sobie z tym kolorem radzi, dlaczego, dlaczego się posługuje kolorem takim, a nie innym, jak my tego, tego koloru w życiu powinniśmy, czy po, może nie powinniśmy, ale jak używamy i jak do czego wykorzystujemy, bo są branże, w których mniej lub bardziej wykorzystujemy ten kolor w bardziej poprawny sposób, a są takie, które traktują tak jak wiecie, razi mnie, nie wiem, błędy językowe, razi mnie wiele rzeczy na świecie. I wypowiadam się z takiej pozycji mnie jako zupełnie w tym temacie nie, nie, nie uczonego, nie wykształconego. Tak w tym temacie mam prawo do tego, bo jakieś tam szkoły skończyłem, jakąś wiedzę mam, a chociażby doświadczenie mam w tym i, i chcę swoją wiedzę tutaj Wam przekazywać. Będę też mówił o terapii kolorem, o wpływie koloru na nasze życie, o, o w ogóle o, o technikach malarskich, o, o, no już nie mówiąc o tych wszystkich rzeczach związanych z portretem, z traktowaniem kompo, o kompozycji. Przecież jak to jest ważne, przecież jak to jest istotne dla was nawet no we wszystkim. Okej, dobra. Pomału będę to malował, bo znowu te farby mi wysychają. I zaraz powiem o kolejnym wzburzeniu, o którym chcę powiedzieć odnośnie malowania, bo wiem też, że brakuje mi w tym obrazie czerwieni i teraz, i teraz ten czerwień zaraz tutaj zrobię, ale doszedłem do wniosku, że troszeczkę zmienię. Pokażę Wam teraz tak. Na pewnych już fragmentach tego obrazu widzicie, po co używam tego cienkiego pędzla z tą ciemną farbą, który teraz mieszam, ten czarny z jakimś tam odcieniem niebieskiego, żeby nie był, tak jak powiedziałem, traktowany wyłącznie, wyłącznie yy, yy, czysty kolor z tuby, tak? Żeby to by było po prostu jakoś tam yy, złamane. Teraz chcę tutaj troszeczkę ten rysunek, w tych, szczególnie w tych fragmentach. Tutaj właśnie widać, dlaczego ten, o, tu gdzieś tam są zostawione, a tutaj na przykład w tych miejscach. I to już zostawię, to już jest bardzo fajnie potraktowane. Jest malarska płaszczyzna tego, tego, tej żółci. Nie wiem, jak to będzie później jeszcze, jak tutaj yy, dokończę tego, bo tu ma, że musi być zawsze zależność między barwami. Yy, to na razie jest jeszcze surowe. Tu już są fajnie te, te rzeczy siedzą. Yy, potraktowane malarsko ta, ten, ta zieleń z tym żółtym, są jakieś przetarcia, widzicie, to jak wygląda jakby... Ale to jest fajne malarsko. Tutaj jest jeszcze dosyć płasko, ale może tutaj zbyt te rysunkowe rzeczy są widoczne, ale tutaj tak parę akcentów wystarczy, żeby tu smaków dodać. I będę to tutaj teraz w tym nagraniu dużo koloru tego zaraz położę i potraktuję jeszcze tam rysunkowo, tam wzmocnię coś tam przy okazji zrobię, żeby ten... Powiem teraz tak, maluję dalej te kolory, które tutaj już mam. Co prawda tej zieleni co takiej nie mam, której chciałem. Okej, dobra, może ją potraktuję tym. Zrobię z niebieskiej i tego. Powiem o jednej rzeczy, którą mnie bardzo, bardzo boli i którą muszę powiedzieć.
I dla tych wszystkich, którzy doceniają mój kanał, doceniają to, co robię, to powiem rzecz może, której nie powinienem mówić i też dlatego, że nie krytykuję i nie chcę krytykować innych, ale dzisiaj mnie, dostaję co jakiś czas tam od YouTube'a, yy, tam od... Zasubskrybowałem, do tego was też zachęcam do, do subskrypcji mojego kanału, zasubskrybowałem sobie wiele kanałów takich, yy, które wydawały mi się, że yy, jakiś tam dotyczących malowania i tak dalej i myślałem, że mm, jakoś są mi bliskie, no bo tam z racji samego tematu, który tam znalazłem, tak? Ale dzisiaj po prostu moje wzburzenie osiągnęło yy, zenit, <laughs> sięgnęło szczytu. Nie po... Yy, też chcę być daleki od krytyki. Nie chcę krytykować nikogo, niech sobie każdy robi swój, jeżeli ma taką potrzebę i niech sobie robi. To był nawet yy, nie, nie, nie tyle polski, nawet to jakiś czeski był film. Wiem, że takich jest dużo i amerykańskich, angielskich. Yy, dobra, ale już pomijając to, jaki byłby, czy to angielski, czy czeski, czy inny, yy, powiem taką rzecz dla wszystkich tych, którzy uczą się malować. Znacie mój, moje podejście do tego, żeby nie, nie rozpoczynać obrazu rysując ołówkiem. Nie wiem, może są tacy, którzy z was, którzy to robią, nie wnikam. Spróbujcie moją metodą i ocencie, czy to nie jest lepsze. Po pierwsze, nie, czyli ten ołówek. Po drugie, nie traktujcie obrazu jak kolorowanki. Po prostu mnie dzisiaj drugie, drugie wzburzenie ogarnęło to po, po uszy, po, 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 po nie wiem po pokąd. Jak widzę, no to muszę powiedzieć, bo to, to nie jest, nie krytykuję kogoś osobiście, tylko mówię ogólnie. Jeżeli uczysz się malować, koleżanko, kolego, mój po fachu, przy, którzy będziecie chcieli, aspirujecie do, do tego, żeby w tym malowaniu nie być rzemieślnikami, żeby to wnosić coś swojego, żeby być y, twórczym, żeby y, szukać swojego środka wyrazu, swojego sposobu malowania, y, swojego y, jakiegoś takiego unikalnego i dorobić się właśnie takiego mm, unikalnego spojrzenia na tą, na tą, na tą, na to wszystko, na tą płaszczyznę obrazu, na to, co to nam na niej, tak powiem, kreujecie, tam co, co malujecie, to proszę was, nie traktujcie obrazu jak kolorowanki. No nie może być tak, żeby facet, czy tam, żeby malować, nie, może przykład nie jest adekwatny, bo tutaj robię zupełnie czystą zabawę kolorem, ale jeżeli widzicie obraz, który ktoś was uczy, już pomijając to, że ktoś tam uczy, że malując pejzaż, to najpierw należy namalować niebo, płaszczyznę nieba na błękitnym, tam jakimś kolor wybrany, najlepiej z tuby, kolor numer siedemset trzydzieści osiem i szerokim pędzlem potraktować, za, za, zamalować niebo. Później zamalować trawkę zielenią numer trzysta dwadzieścia trzy. Później namalować ten jakiś tam łan zboża kolorem numer sto dwadzieścia jeden.
A na koniec, yy, czy tam pod koniec prawie, że dorysować drzewko brązem numer czterysta osiemdziesiąt pięć i ptaszki na niebie szarością, czy grafitem czarnym kolorem numer sześćset trzydzieści dwa i coś tam jeszcze do tego narysować. Nie róbcie, to jest po prostu najgorsze, co możecie zrobić. Po prostu zaklinam was na wszelkie świętości, nie róbcie tego. Nie idźcie tą drogą, jakby ktoś powiedział klasyk. Po drugie, jeżeli malujesz obraz i nawet to sobie rozrysowałeś, już pomijając to, że nie rób tego ołówkiem. Nie rób tego ołówkiem, tylko zrób sobie ciemną farbą, która i szybko schnie, i da ci dodatkowo efekt w postaci, nie będę, na to tłumaczenie też wam, ale nie róbcie, spróbujcie, spróbujcie moim, moim sposobem namalować obraz i, i jeżeli malowaliście do tej pory to, o czym za chwilę powiem, to zobaczcie, jaka będzie różnica diametralna. Nie można malować, facet maluje jakiś tam akt, czy tam kobietę, czy coś tam, yy, czy twarz, załóżmy, i rozrysowałeś sobie, czy rozrysowałeś sobie twarz na, na płótnie, yy, narysowałeś, gdzie ma mieć włosy, gdzie ma mieć czoło, gdzie ma mieć oko, gdzie ma mieć brwi, gdzie ma mieć powiekę i tak dalej. I teraz bierzesz pędzelek i już od razu malując czoło, yy, wycieniujesz, jak gdyby robisz yy, płaszczyznę tego czoła yy, z jakimś tam yy, światłocieniem, yy, nie znając w ogóle kontekstu, nie znając w ogóle tego, co się na, na, naokoło dzieje. Po prostu nie można tak robić. To jest po prostu chore. Później maluje brewkę nadal do tego. Już namalował całą tą, już do, do, wycieniował cały ten, yy, całe czółko, no. I do tego maluje brewkę i maluje włoseczki jeden przy drugim, brewki. Później maluje powieczkę i do powieczki robi cieniczki, tutaj syczki, peticzki i do tego brewkę i tę, i rzęskę i włoski, osiemnaście, trzydzieści, tam nie wiem, sześć rzęsek. I po prostu, a później oczko już niebieskim takim jakimś tam odcieniem, prosto, prosto z tubeczki, roz, jeszcze rozcień czy coś tam. Po prostu nie, aż nie mogę, no nie mogę. Nie można tak malować. Ludzie, nie można, można, trzeba zakładać, ja wam pokażę, no normalnie wezmę za chwilę y, y, płótno czyste i, i zacznę malować portret, zacznę malować cokolwiek i może ja się <laughs> zapluję. No, po prostu nie można tak robić. Zaklinam was na wszelkie świętości, nie róbcie tak. Nie można malować, yy, wiecie, jak widzę obraz, yy, a później widzę obraz, który maluje ktoś pejzaż, tak? Znaczy, nawet, popatrzcie na mój obraz, nawet taki abstrakcja, to jest, który, której nie ma, ja tu nie muszę czegoś tam opowiadać, yy, jakichś realiów. Popatrzcie, mój obraz jest cały założony, czy tam są brudy, czy nie brudy, czy jakieś ciemne kresy, krechy, ale on jest cały kolorem. Ja już wiem, że tu jest niebieski, tu jest taki niebieski odcień, tu taki, taki odcień, tu jest żółty, tu jest zielony, jasny, tu zielony ciemny, tu pomarańczowy, tu jest taki, taki, tu jest brąz, tu jest... Ja już wiem, gdzie jaki kolor będę próbował, tak? Ten mi nie pasuje, to go zmienię. Jak to już by miało być yy, ten niebieski yy, dokument jest skończony i to miałoby być, nie wiem, powiedzmy, że to jest obraz, już teraz odwracając, to to moje czółko tego, tej twarzy, no to jak ja, jak ja teraz położę tutaj ten żółty, I on mi tu nie pasuje, to co ja? To ja muszę cały obraz, całe czółko razem z tym cieniem, z tymi powiekami, z tym... Kurczę, to też pluję, kurczę, z tymi brwiami, tym wszystkim muszę zmienić. I ja muszę teraz te wszystkie cieniowania, to wszystko, co zrobiłem, całą pracę ośmiu godzin włożonych w wystudiowanie czółka, muszę po prostu poświęcić. No chyba zostawić takie surowiznę i taką y, y, amatorszczyznę po prostu. Tak się nie maluje obrazów. Ja was, jeżeli chcecie malować tak jak ja, yy, no nie, ja też z drugiej strony nie chcę się stawiać jakoś wyżej, jakimś wielki artysta się znalazł, to nagle kurczę. No ale jeżeli macie, ma być to prawdziwe, ma, ma to być wasze poszukiwanie jakiegoś yy, yy, tego tworzywa, tego, to nie można tak malować. No naprawdę, za, zachęcam was do jakiegoś, nie wiem, yy, bawcie się tym. Jeżeli malujesz już ten przysłowiowy portret, no to zaznacz sobie tylko te linie oczu, linię, yy, gdzie się nos kończy, usta, tą środkową część ust, pod ustami ten, ten yy, cień gdzie rzuca, yy, ten podbródek, tutaj broda gdzie się kończy. Namaluj, proporcje znajdź, szerokość twarzy, yy, szerokość czoła w stosunku do całej yy, głowy, ile to zajmuje, jaką część tego, gdzie są te uszy, gdzie tutaj się kończy, ucho w stosunku do brody i tak dalej. Budujcie całą bryłę. Yy, później nakładajcie kolor tylko tak, yy, tak jak ja to robię w tym. Tu jest taki odcień, tu jest ciemniejszy, znajdźcie najciemniejsze punkty, tak jak w fotografii. Znajdźcie najciemniejszy, najjaśniejszy punkt tego, kolorystycznie najciemniejszy, najjaśniejszy yy, fragment waszego obrazu. Połóżcie sobie, yy, załóżcie sobie całe yy, ten tło, załóżcie sobie kolory, znajdźcie sobie odpowiednie kolory na tym, malując, myślcie o całości, do szczegółów dojdziecie, do, tych, do, tych, do tego rysowania, malowania tych osiemnastu tysięcy czy tam brewek, tych rzęsek, czy tam dalej, ale tego się nie robi, to się traktuje zupełnie jakoś tam mm, malarsko, to, to są, do tego są, dlatego malujesz, yy, nie robisz fotografii, ty nie robisz, yy, no chyba, że chcecie malować, yy, ale do tego też ina, inaczej się maluje, hiperrealistyczne foto, te malarstwo się yy, robi. Też malowałem takie obrazy, które, wiecie, namalowałem, yy, zrobiłem, to zrobiłem akurat yy, ołówkiem. Zrobiłem kiedyś po, yy, plakat, pracowałem nad tym chyba trzy dni. Zrobiłem plakat y, do filmu, ja byłem w studium, tym, mówiłem wam o tym studium kulturalno-oświatowym w Opolu. Y, To, to, to studium mieściło się w W D K w Opolu. Zrobiłem plakat do filmu, y, któregoś z filmów chyba Do widzenia do jutra, Zbyszka Cybulskiego. Taki plakat, zrobiłem y, portret Zbyszka Cybulskiego ze zdjęcia. Po prostu napracowałem się, bo to naprawdę na formacie sto na siedemdziesiąt, y, do tego jeszcze jakieś liternictwo było. Y, Napracowałem się, trzy dni to robiłem. Był hiperrealistyczny, był bardzo fajny graficznie, był takim cieniem, zinterpretowałem tą trochę tą fotografię, dodałem sobie tam, wiecie, fragment zacieniłem, dodałem trochę światła, zmieniłem kontrasty w, tych, w, tym, w, w tym rysunku. Zrobiłem naprawdę graficznie fajny, fajny, fajną rzecz. Powiesiłem plakat i ten plakat wisiał, nie wiem ile wisiał, pół godziny, godzinę, po prostu go ukradli. Ukradli mój plakat, bo, nie chcę, no, no tak to się zdarzyło. Później po latach się dowiedziałem nawet, kto to zrobił. I ten plakat Na szczęście okazało się, że, że zdobi yy, miejsce i tak dalej. Gdybym wiedział, to jeszcze może bym mógł na tym zarobić. No ale już pomijając to, ten fakt, ale nad tym to, to polecam. Takie traktowanie, spojrzenie na, nawet jeżeli malujecie z fotografii, to spójrzcie na tą fotografię jako na... Mm, nie sugerujcie, nie, nie róbcie kopii, ja to też wam pokażę takie rzeczy, żeby, żebyście mm, zrozumieli, o czym ja mówię. Że nie możecie potraktować y, tak samo na przykład y, kop, y, tego fotografii, w której malujecie obraz, tam temat zaczerpnęliście, y, jak y, tematu y, malując na przykład jakąś naturę na żywo, tak? No po prostu martwą naturę, czy portret kogoś, kto wam pozuje, i tak dalej. To zupełnie inne są światy w interpretowaniu tej rzeczywistości, także nie można do tego w ten sposób podchodzić. Że znowu farby mi wysychają, miałem te, te czerwienie tutaj, dlatego tak, tak się wzburzyłem tym, tym faktem tego, tego, no nie można tak w ten sposób. Jeżeli, owszem, możecie to robić, spróbujcie, spróbujcie mojego sposobu, no po prostu nie można, nie, no bo brakowało mi tej czerwieni, dlatego tutaj będzie ta czerwień. Ten, ten pomarańczowy tutaj będzie mocniejszy i zaraz go też zrobię. Kurczę, farby mi wysychają, nie, koniecznie muszę teraz to wszystko jak najszybciej zrobić i na ten odcinek szybko nagrać. Mm, o, tu prawie czerwony ten pomarańczowy będzie. I szybko te, te farby tutaj wykorzystam. Dlatego, słuchajcie, przepraszam was za to moje wzburzenie i, i za to, że, że tak emocjonalnie do tego podszedłem, ale, ale naprawdę, dla tych wszystkich, którzy malują, i wam zrobię, naprawdę y, zrobię wam takie podstawy y, tego portretu i tego, jak to zrobić. I